Przed materiałem mamy pewne pytanie dla was. Czy według was największym problemem naszej sceny jest brak nowych graczy? Po ostatnim wpisie od Białego mogliśmy wywnioskować, że pomoc dla drużyny Aves było czymś jednorazowym, po prostu na jeden turniej. Graczom Aves jednak na tyle spodobała się gra Białego i to, jaką jakość wprowadza do drużyny, że do czasu powrotu Molsiego do gry będą grali z nim każdy możliwy turniej czy też kwalifikacje. Oczywiście nie oznacza to żadnego transferu na stałe, bo Biały wciąż jedynie pomaga Aves pod nieobecność ich stałego gracza. Mimo wszystko to standinowanie ze strony Pawła może wpłynąć korzystnie na jego pewność siebie jako zawodnika. W ostatnich spotkaniach, jakie możemy oglądać, Biały jest w bardzo dobrej formie. Niektórzy nawet sądzą, że powraca ten Paweł z 2014 roku. A dzisiaj kolejne mecze z udziałem Białego w Aves. Polska ekipa ma bardzo napięty grafik, stąd też do powrotu Molsiego taki skład będziemy mogli oglądać niemal codziennie. Dzisiaj chłopaki kontynuują swoje zmagania w Blast Rising, w których Aves ma nie za ciekawą sytuację. Pierwszy ich mecz zaczyna się o 17, dlatego pewnie jak wy oglądacie ten materiał, to spotkanie już trwa. Były menedżer Izako Boars Suwek nie oszczędzał słów o duńskiej organizacji Tricked, która podobno zmusiła przeciwnika do poddania meczu, kiedy dziki spóźnili się tak naprawdę jedynie 5 minut. Cała sytuacja jednak ma drugie dno. Podobno organizatorzy turnieju, w którym grali Polacy z Izako Boars, przesuwał godzinę rozpoczęcia meczu, przez co tak naprawdę spóźnili się na mecz Strict. Zawodnicy duńskiej organizacji, jak i osoby z nim powiązani, napisali natomiast, że Izako Boars powinno po prostu lepiej planować swój grafik. Tak w zasadzie to kto z tej całej sytuacji ma większą rację, dajcie znać w komentarzach na dole. Ostatnimi czasy serwis Esport Now przeprowadziło wywiad z Kiyoshimą, który teraz występuje pod barwami Heretics. W pewnym momencie osoba przeprowadzająca wywiad zapytała się o naszą polską scenę i jej mankamenty. Na początku stwierdził, że osoby takie jak Biały czy też Snax nie są już takimi bestiami jak kiedyś, bo gra od 2014 roku mocno się różni. Powiedział, że największą rolę tutaj odgrywa motywacja, której tym graczom po prostu brakuje. A co chodzi o naszą polską scenę, to Kiyoshima zauważył, że na polskiej scenie nie ma kompletnie nowych twarzy, które byłyby w stanie wynieść nas na prawidłowe tory. Posiadamy te same nazwiska, które jedynie ciągle zmieniają formację, a z samych zmian nic nie wynika. Jak dla mnie Kiyoshima dobrze wypunktował to, co dzieje się obecnie na polskiej scenie, a wy zgadzacie się z nim? Piszcie w komentarzach.
Source 2 zbliża się naprawdę wielkimi krokami. Dzisiaj w nocy pojawiła się nowa wersja beta CS-a, która jest jedynie dla deweloperów i waży aż 21 giga. Nie wiadomo, czy to Source 2, choć po wielkości aktualizacji jest to bardzo prawdopodobne. W ręce graczy wpadł jednak inny update ważący 20 MB, który bardzo mocno poprawia wydajność CS-a na słabszych komputerach. Co najważniejsze, dodano opcję o nazwie strumieniowanie tekstur. Polega ona na tym, że ładowanie tekstur o bardzo dużej rozdzielczości odbywa się wtedy, kiedy już musi zostać załadowana. Oznacza to, że komputer oszczędza bardzo dużo pamięci z karty graficznej. Testowaliście już tę opcję? Rzeczywiście CS chodzi lepiej? Dajcie znać w komentarzach.
Smoja w dosadnych słowach wypowiedział się o tych graczach, którzy przebranżowali się do Valoranta. Jego zdaniem zawodnicy, którzy zdecydowali się na taki krok, znajdą się w naprawdę dziwnej i nie za ciekawej sytuacji. Kiedy graczom zacznie nudzić się już ta gra, a ich jedyną motywacją jest dostawanie przez moment dobrej pensji, to wcześniej czy później stracą motywację i dadzą sobie z tym tytułem spokój. Piszcie w komentarzach, czy się z tym zgadzacie. Nasz polski zawodnik Tutson podjął bardzo trudną decyzję o odejściu z Team Secret z racji tego, że nie mógł pełnić roli głównego snajpera. Zdecydowanie nowa rola, którą otrzymał, kompletnie nie przypadła mu do gustu. Na tę chwilę Filip znajduje się na liście transferowej. Jak myślicie, gdzie trafi Tutson? Dajcie znać w komentarzach. Bad News Bears oficjalnie się rozpadło. W składzie mieścili się tacy zawodnicy jak chociażby PTR czy też Dapr. Jeśli chodzi o tego drugiego, to postanowił odpuścić profesjonalne granie w CS-a i przenieść się do Valoranta. A w tym materiale byłoby na tyle. Przede wszystkim nie zapomnijcie odwiedzić Skin Club, korzystając z naszego linku w opisie, dzięki któremu otrzymacie fajny bonus na start. A przy okazji też wspieracie nasz kanał. No i standardowo wbijajcie na Discorda oraz zostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzięki, że jesteście z nami.